Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w tym sobotnim porannym odcinku. Kawka w dłoni. Ja już zacząłem poranek w sumie o szóstej trzydzieści, byłem z córką też na basenie, z moją półroczną córeczką. No ale teraz już wróciłem, dziewiąta czterdzieści dziewięć, nagrywam dla was odcinek. Słuchajcie, nagrody za Champions, ale takie, które jeszcze mi się ostały, zostały z poprzedniego weekendu, z tego co grałem go Argentyńczykami się grało. Tak, Argentyńczykami poprzednie Championsy były grane, no i tak jak mówiłem, dwanaście zwycięstw było wbite, jedna porażka, no i tutaj mamy, okej, tu mamy jeszcze tutaj y, dodatkową ewolucję, którą mogłem sobie wziąć. Mamy Bernardo Silva, gdzieś duplikat, którego zaraz gdzieś sobie przepalę, ale mamy też, y, no co, nagrodę za Champions, znaczy no jednego pika, <laughs> dziewięćdziesiąt cztery plus. I tutaj Debinia dziewięćdziesiąt pięć sobie wleci. I co my tu jeszcze mamy? A nie, reprezentacja Euro osiemdziesiąt cztery plus to już chyba, to już chyba nie jest. A nie, to w sumie też było to za jedenaście dziewięć, prawda? To jest ta nagroda za jedenaście dziewięć. No i dostaliśmy, dostaliśmy tutaj, y, no, y, zawodnika osiemdziesiąt cztery. Dobra, więc teraz tak, patrzę sobie, co mamy w klubie. Ewolucja jakaś się też u mnie chyba pokończyła, ale w zadaniach mamy też tutaj dodatkowe zadania związane z tym, co wczoraj wyszło, czyli z kolejną drużyną Icon i Hero. Zerkniemy sobie na tą drużynę. No tam są same topowe karty, natomiast y, mamy te zadania związane z robieniem tych kraftowych S B C, czyli trzeba tam ileś razy je wykonać i wtedy można coś dostać dodatkowego. Ja chcę zobaczyć, co tutaj dokładnie jest i to będzie tutaj. Skrupulatność, ulepszeń architekta, y, to jest to? Tak, bo to jedno, jedno zrobiłem. Dobra, czyli za to dostajemy paczki za trzydzieści ukończeń, a łącznie tych ukończeń trzeba zrobić ile? sto sześćdziesiąt. Za sto sześćdziesiąt siedem razy osiemdziesiąt pięć plus, dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy plus za sto czterdzieści takich ukończeń. No trzeba po prostu wymieniać złote karty. Tych złotych kart ym, trzeba wymienić dziesięć zwyk-, zwykłych złotych, jedną rzadką złotą. Dobra. No ja zrobiłem jedno takie wyzwanie, ale to najlepiej na webapie robić, tak mi się wydaje. No i za całość jest dwadzieścia razy osiemdziesiąt cztery plus. Shearera jeszcze można dostać, widzę dziewięćdziesiąt trzy. Ale FUT Champions z Anglikami już, już było wcześniej, prawda? Więc teraz nie, nie, raczej mi się specjalnie nie przyda. Mistrzostwo jednego narodu Portugalia, no to to jest do zagrania przeze mnie. No i co? No i właściwie mogę sobie zerknąć na tych zawodników, przy czym ewentualnie jeszcze tak się zastanawiam, czy w S B C warto zaczynać w moim wypadku, bo Rooney się też pojawił w S B C, ale no, na ten moment mi się nie przyda. Na ten moment mi się nie przyda. Zobaczmy go sobie w ogóle w ikonkach, jak on się tu prezentuje. Wayne Rooney. Wielkie nazwiska, proszę bardzo, dziewięćdziesiąt sześć, cztery na pięć, ale ma tutaj jeszcze szansę na upgrade, prawda? Yy, począwszy od dnia premiery karty, karta z ob-, e, kraj karty, okej, czyli ona się pojawiła wczoraj. No to teraz Anglicy muszą sobie w jednej ósmej strzelić dwie bramki, co najmniej.
I potem ewentualnie cztery bramki plus jeden styl gry lub atrybut dziewięćdziesiąt dziewięć na karcie. Fajne tutaj opcje. Fajne tutaj opcje są związane z tą kartą. No i też spora szansa, że Anglicy dowiozą i te dwie bramki strzelą. Chociaż wydaje się, że gdyby tak tylko typować na bazie tego, jak zaprezentowali się w fazie grupowej, no to szansy zbyt dużej na to by nie było. No dobra, zobaczmy jeszcze, czy... W, no tak, w sklepie mam tego Bernardo Silva. Czy ja mogę w takim razie zrobić jakąś wygodną paczkę tutaj, bo tak, ikona Bisu, ale to są chyba trzy składy. No właśnie, ikona Bisu dziewięćdziesiąt jeden plus to są trzy składy. Czy ewentualnie coś innego mógłbym tutaj śmignąć? Mogę dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus, mogę dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus, słuchajcie. I jednego to od tam dowolnego trzeba wrzucić, albo I F A chyba, a ja mam jeszcze chyba jakiegoś I F A, proszę bardzo. I wrzucony, do tego wrzucimy Bernardo Silva i idealnie w sumie się złoży, chociaż pewnie i tak jakiś duplikat jeszcze mi wypadnie, taki, no też taki overallowo walkoutowy, czyli osiemdziesiąt sześć plus, ale dobra, Bernardo Silva osiemdziesiąt osiem, to już możemy go, możemy go tutaj zużyć. A i tak w ogóle mam taką rozkminę, bo tutaj dodałem sobie zwykłą złotą kartę, żeby w S B C przypalić. Ja mam strasznie mało zwykłych złotych kart, więc nie wiem, jak te ulepszenia robić, jeśli chodzi o, no, o to zadanie wczorajsze, które się pojawiło, te sto pięćdziesiąt ulepszeń, które trzeba wykonać, no bo u mnie brakuje tych zwykłych złotych kart, chyba że no wy je robicie po prostu bez... Okej, tutaj już przesadziłem z overallem, czyli osiemdziesiąt, może damy osiemdziesiąt tutaj. Ym, Okej. Nie, ale to i tak nic nie da, a może osiemdziesiąt cztery po prostu za osiemdziesiąt trzy? O, dobra, to może tak sobie to wrzucę. Yy, czy wy robicie to po prostu już z, z rzadkich kart samych, czy, czy niekoniecznie? Dobra, dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus i potem w sumie nie będę teraz grał jakiegoś meczyku na odcinku, tylko jeszcze zerkniemy na te wszystkie ikony, więc jeśli ktoś z was jeszcze wszystkich ikon nie widział, to tak mniej więcej sobie przez to przejdziemy. Gdzie mamy tą paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus? Aha, dobra, bo przecież jeśli chodzi jeszcze o nagrody za Champions, to powinienem yy, wymienną paczkę Ultimate otworzyć, bo to chyba jest też za jedenaście dziewięć. To chyba też jest za jedenaście dziewięć, jeśli dobrze pamiętam. No to otwieramy, no to otwieramy paczkę Ultimate, ale zwykły złoty zawodnik, Argentyna, ale dobra, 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 Argentyna. Argentyna, Lautaro Martinez, Frenkie de Jong, troszkę tych kart też trafiliśmy. Dobra, resztę na Quicksell, dziesięć tysięcy monet zostaje nie w klubie, ponad. A ja szukam paczki dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus, czyli tą, którą zrobiłem z S B C. I, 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 i trafiamy Holandię, trafiamy S P D i trafiamy, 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 kogo my trafiamy, kogo my trafiamy tutaj? Franka Rijkaarda! Franka Rijkaarda dziewięćdziesiąt trzy. No i zobaczmy, czy tutaj jest ikonka, która by się tutaj nadawała. Okej, on foderowo, foderowo niby, tak? Ale stoperem też może być. Stoperem może też być, metr osiemdziesiąt siedem. Ym, bardzo dobre statystyki ma nawet, jeśli patrząc tak typowo na stopera. I ma Bardzo fajne też jakby playstyle plus do tego. Także nawet typowo wydaje mi się na stoperze mógłby sobie taki Frank Rijkaard tutaj śmigać. No i Holandia też z szansami, nie? Na upgrade, tak, tak, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj tych zawodników na Quicksell. No i przechodzimy na Futbina, zobaczymy sobie właśnie wszystkie ikony, które wyszły. No dobra, to tak popatrzymy, jak to wygląda. Wejdziemy sobie na New Players. Oczywiście to nie tylko ikony, bo jeszcze mamy na przykład y, tutaj karty Hero, które się y, pojawiły. Jest Francescoli, jest y, Costa, McManaman dziewięćdziesiąt trzy, który jest dosyć tani, bo kosztuje czterdzieści tysięcy monet. Marchisio troszeczkę droższy, cztery na pięć i Marchisio zawsze był bardzo fajny, także tutaj pewnie, pewnie robi to też robotę w jego wypadku, że y, gdzieś tą sylwetką i jakby swoją taką aparycją w grze, y, swoją obecnością w grze zawsze robił różnicę, stąd jego też większa cena. Cordoba dziewięćdziesiąt cztery, też ciekawy zawodnik. Carlos Tevez, chyba najdroższy z tych kart Hero, no bo Ocampos raczej nie. No i przechodzimy tu do ikon, a patrząc na ikony, no tutaj Cruyff wiadomo, ceny nieosiągalne. Ronaldo Nazario w Optimusie, który też ma cztery, cztery playstyle, ma też playstyle teraz do podcinek, którego wcześniej nie miał. Ronaldinho również czterema playstylami. Zobaczcie, że karty, których w tym momencie no nawet nie, no ich ceny nie ma na rynku. Yy, znaczy w ogóle no niewidoczne są ich ceny, bo tych kart na rynku po prostu nie zaobserwujemy, prawda? Jest Zizou dziewięćdziesiąt siedem i już on jest do kupienia. Alan Shearer to jest ten z zadaniach, o którym rozmawialiśmy. Paolo Maldini, czyli z automatu jeden z najlepszych obrońców, jak nie najlepszy w grze. Patrick Vieira, który ma alternatywną pozycję S P D. Wow. A zobaczcie, że tutaj taka ciekawostka jest, jak się przegląda tych, te karty, no nie, to od razu się też pokazuje, jaka jest najbardziej, jaki jest najbardziej zalecany mm, playstyle. No to tutaj na przykład dla Xabiego Alonso Basic. Czasami właśnie tak jest w przypadku środkowych pomocników, że no nie tylko środkowych pomocników, ale że generalnie warto zostawić kartę na tym bazowym stylu gry, bo i tak dostanie po prostu najlepsze boosty dla siebie do poszczególnych statystyk. Thierry Henry, szkoda, że nie ma pięć na pięć, że nie ma pięciu gwiazdek sztuczek, ale jest Ruud Gullit dziewięćdziesiąt sześć, no czyli to już, to już są najlepsze możliwe ikony, jakie tylko mogły wyjść, prawda? Pirlo też myślę, że bardzo ciekawy, a dosyć tani, znaczy tani, no ponad milion monet, ale osiągalny cenowo, wiecie o co chodzi. Gerd Müller pięćset tysięcy, Del Piero bańkę, Zico trzy miliony, także też z takich topowych. Lothar Matthäus też bardzo fajny, cztery na pięć. Carlos oczywiście pięć na pięć, też pozycja lewego pomocnika, gdybyśmy chcieli nim grać bardziej ofensywnie, jakby się komuś trafił. Kurczę, pogram w sumie takim Carlosem, no. Desailly, Zanetti, Torres. A może w sumie, gdyby nie te challenge, które daje E A po to, żeby zdobyć daną kartę, to bym sobie zagrał na przykład taki challenge niechcia-, niechcianymi kartami Hero, nie? I na brameczce wtedy takim Camposem bym śmignął. To by było coś, no.
No ale właśnie, Trezeguet taniutki i Xavi też taniutki. Xavi taniutki, a przecież on ma takie pasy. Słuchajcie, long ball pass, oczywiście ten playstyle, ping pass też, dziewięćdziesiąt dziewięć krótkich podań, dziewięćdziesiąt dziewięć długich podań. No ja pamiętam tą jego kartę tą. To ona już robiła robotę, nie? A tutaj niewiele droższa, a też bardzo fajna. Dajcie znaka, kogo wy trafiliście, no bo ja już trafiłem ikonę, trafiłem ikonę mm, tutaj z tej nowej drużyny, więc, więc spoko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, czy też dzisiaj na streamie, bo będzie dzisiaj streamek, ale na razie śmigam na tenis ziemny, trochę podbijam. Może jeszcze kiedyś zagram z kamykiem, zobaczymy, <laughs> czy bym nie ograł. Nie, no chyba bym nie ograł. Ale ten, no coś tam już odbijam, coś tam już odbijam, więc myślę, że jakiś tam opór bym postawił. Do zobaczenia, do usłyszenia. Ciao.